Błędy. Błędy w medycynie estetycznej. To temat, którym dzisiaj się zajmiemy. Być może zdarzyło się kiedyś tak, że wykonywałaś jakieś zabiegi z zakresu medycyny estetycznej i te efekty nie do końca były dla Ciebie satysfakcjonujące. Być może te efekty były trochę inne niż oczekiwałaś, albo być może wydarzyło się coś, co było dla Ciebie niespodziewane, nieoczekiwane. Z czego to mogło wynikać? Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Przedstawię Ci 7 głównych błędów, które można spotkać w medycynie estetycznej. Porozmawiamy sobie na przykład o takich błędach jak zbyt duża ilość preparatu, źle dobrany zabieg, o tym, że zabiegi mogą być wykonywane przez osoby bez kwalifikacji. Powiem Ci o tym, jak duże znaczenie ma pielęgnacja po zabiegu, o tym, jak istotna jest regularność oraz jakie znaczenie ma tak naprawdę wiek, w którym rozpoczniesz korzystanie z zabiegów medycyny estetycznej. Ja nazywam się Paweł Gollus i zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Błąd numer 1. Brak planu leczenia. Medycyna estetyczna to tak naprawdę dbanie o siebie. Dbasz o siebie przecież na co dzień. Stosujesz odpowiednią pielęgnację, kremy, dbasz o siebie, jeśli masz jakąś dietę, starasz się jej przestrzegać każdego dnia. Tak samo do stomatologa chodzisz regularnie. Jeśli ćwiczysz, starasz się dbać o swoją formę regularnie, trenujesz w określone dni, starasz się o tym pamiętać. Z medycyną estetyczną, moi drodzy, nie jest inaczej. Medycyna estetyczna to tak naprawdę jest proces. Dlatego tak ważny jest plan. Aby to wszystko sobie poukładać, aby skupić się na priorytetach, aby ułożyć to w odpowiedniej kolejności, aby to wszystko bardzo dokładnie zaplanować. Jeśli nie zaplanujemy sobie swoich zabiegów, tego co będziemy robić, uzyskamy chaotyczny efekt. Uzyskamy efekt, który nie będzie do końca satysfakcjonujący, bądź będzie on mierny, niezadowalający. Może się na przykład zdarzyć tak, że zapiszesz się na korygowanie ust, ponieważ wydaje ci się, że to właśnie to pozwoli ci podkreślić twoją urodę. Wcale tak do końca nie musi być, ponieważ usta mogą mieć znaczenie marginalne w kontekście całej twojej urody i tego, co należałoby poprawić, w związku z czym tutaj należy to odpowiednio sobie wszystko zaplanować. Poza tym, jeśli nie mamy planu leczenia, narażasz siebie na wyższe koszty, ponieważ możesz wykonywać zabiegi, które tak naprawdę nie będą dla ciebie potrzebne. Narażasz się na wyższe ryzyko jakichś powikłań, I po prostu efekty nie będą satysfakcjonujące. Efekty mogą być również krótkotrwałe, ponieważ wykonasz zabieg, on na początku może dawać efekt, ale ten efekt szybko gaśnie. W dodatku przepalasz swój budżet, wydajesz niepotrzebnie pieniądze, dlatego plan leczenia jest bardzo, bardzo ważny. Wszystko ustalamy sobie, sporządzamy właśnie taki plan leczenia na konsultacji, gdzie analizujemy potrzeby, zarówno Twoje subiektywne potrzeby, to co wydaje Ci się, że ma duże znaczenie, jak i potrzeby obiektywne, to co mi się wydaje, że należałoby zrobić. Musimy ocenić sobie zawsze proporcje i w ten sposób ustalić priorytety, na czym najpierw się skupimy, co ma największe znaczenie i co musimy poprawić. Na temat planu leczenia myślę, że nagram kolejny film, ponieważ można by o tym mówić dość długo. W planie leczenia tak naprawdę możemy skupić się na takich 5 głównych filarach, które bierzemy pod uwagę sporządzając taki plan. Musimy sobie ocenić aktywność mięśniową, być może któreś z mięśni wykazują się nadmierną aktywnością i należy to zredukować. Należy ocenić objętość tkanek, czy nie ma deficytu objętościowego. Należy ocenić jakość skóry, powierzchnię skóry, cerę oraz potem określić detale, które możemy poprawić. Dysponując taką analizą, możemy sobie sporządzić plan w takich 5 krokach. Dysponując odpowiednio pewnymi pytaniami, możemy sobie zadać takich 5 podstawowych pytań. I to wszystko Ci właśnie opowiem w tym filmie. Teraz nie będę tego przeciągać. Powiem Ci tylko, że oczywiście te wszystkie zabiegi należy wykonywać w odpowiedniej kolejności, aby to łatwiej <laughs> mnemotechnicznie zapamiętać. Nazwałem to złotymi sekwencjami. Pewnych zabiegów również nie należy robić po sobie, ponieważ te efekty mogą się znieść, bądź mogą wystąpić pewne komplikacje. Nazwijmy te sekwencje roboczo antysekwencjami. W planie leczenia oczywiście bardzo ważny temat to jest budżet. Należy w odpowiedni sposób sobie ten budżet zaplanować, zmierzyć efekty w sposób obiektywny i tutaj również są pewne możliwości i techniki, gdzie te efekty możemy zmierzyć. I jeśli w następnym filmie właśnie będę opowiadać o planie leczenia, przedstawię Ci takie przykładowe plany leczenia, roadmapy, przedstawię Ci case'y, krótkie case'y, abyś mniej więcej miał pogląd na to, jak wygląda takie planowanie. Na koniec zapamiętaj proszę, że brak planu leczenia to jest brak efektu bądź efekt niesatysfakcjonujący. Błąd numer 2. Zbyt duża ilość preparatu. Absolutny, absolutny klasyk. Widzimy to dość często. Twarze, które nie wyglądają do końca naturalnie, mają na przykład przerysowane policzki czy zbyt duże usta, wyglądają jakby z innej epoki. Chodzi tutaj po prostu o to, że ktoś zastosował zbyt dużo preparatu. Paradoks tutaj jest taki, że takie twarze wcale nie wyglądają młodziej, tylko starzej, ponieważ nadmiar preparatu postarza. Twarz wygląda cięższa, mniej naturalnie, a w medycynie estetycznej więcej wcale nie oznacza lepiej. Tak naprawdę często to mniej oznacza lepiej, ale musimy wiedzieć, w jaki sposób ten zabieg zaplanować i jak technicznie ten preparat podać, aby określoną objętością uzyskać ładny, naturalny i harmonijny efekt. Przecież nie chodzi o to, aby zmieniać rysy twarzy, tylko aby przywrócić właśnie świeżość i taką równowagę w proporcjach. Także nie ilość, a technika podania, abyśmy uniknęli takich sytuacji jak napompowane usta czy sztuczne policzki. Ale tak naprawdę z czegoś to wynika, że te twarze takie nienaturalne, czasami wręcz karykaturalne powstają. Jest tutaj kilka mechanizmów, z czego to może wynikać. Tak naprawdę po pewnym czasie, kiedy patrzymy na nas samych w lustro codziennie, dochodzi do adaptacji wzrokowej. My przyzwyczajamy się do nowego wyglądu i wydaje nam się, że możemy coś jeszcze dołożyć. Dla nas ten wygląd robi się naturalny. Dodatkowo dochodzi tutaj presja social mediów. Social media promują wygląd idealny. Mamy tam zdjęcia, twarze tak naprawdę przerobione, z nałożonymi filtrami, z przerysowanymi ustami. Świat, który widzimy na social mediach, to nie jest świat, który spotykamy w rzeczywistości. Tam często właśnie odpowiednimi filtrami poprawiamy swoją urodę i my próbujemy dążyć w kierunku tego ideału i robimy więcej, więcej i więcej. A właśnie o to tutaj nie chodzi. Niestety zdarza się również, że lekarze, czy jak się to mówi, zabiegowcy ulegają pacjentom i nie mówią w odpowiednim momencie stop, tylko Ulegają właśnie pacjentom i wykonują te dodatkowe zabiegi. W rzeczywistości często nie ma konieczności dokładania objętości, należy wręcz czasami poczekać, zobaczyć, jak ten preparat się ułoży, aby po prostu nie przesadzić. I pamiętaj, wypełniacze, kwas hialuronowy to nie jest Photoshop. My kwasem hialuronowym nie zmienimy Twojej twarzy, nie zmienimy czasami pewnych mankamentów. To jest materiał biologiczny, który u każdej osoby zachowuje się nieco inaczej. Musimy o tym pamiętać. Jeśli przychodzisz do gabinetu medycyny estetycznej ze zdjęciem, że chcesz tak wyglądać, często nie będzie można osiągnąć dokładnie takich samych rezultatów, ponieważ każdy z nas ma inną anatomię i ogranicza nas anatomia. Jeśli przychodzisz ze zdjęciem dużych ust proporcjonalnych, a twoje usta w rzeczywistości są małe, wiotkie, zapadnięte, w dodatku należą do kategorii tak zwanych trudnych ust, a więc na przykład masz usta mewki, to tych ust, szczególnie za pierwszym zabiegiem, nie zrobimy dużych, aby one wyglądały ładnie, proporcjonalnie. Niejednokrotnie będzie konieczność wykonania dwóch, a nawet często trzech zabiegów, aby te usta poprawić. Także przychodzenie ze zdjęciem nie zawsze ma sens, a mógłbym nawet powiedzieć, że nie ma sensu, ponieważ my w zasadzie staramy się pewne mankamenty poprawić, ale nie zmienić. Nie zmienimy twarzy. Gdy preparatu jest za dużo, pojawiają się pewne problemy. Dochodzi do zaburzenia proporcji twarzy. Proporcje mają bardzo duże znaczenie. Twarz traci naturalne punkty świetlne. Tak naprawdę cała ta medycyna estetyczna to jest gra świateł, gra światłem i cieniem. Należy w pewnych miejscach pewne miejsca poprawić, aby tutaj padało światło, a tutaj padał cień. Także tracimy te naturalne punkty świetlne w momencie, kiedy tego na przykład kwasu hialuronowego jest za dużo. Kiedy jest go za dużo, może dochodzić do migracji preparatu. Preparat podany w odpowiednie warstwy tkankowe, w odpowiednie miejsca i we właściwej objętości nie migruje. Gdy jest go za dużo, dopiero wtedy może dochodzić taka sytuacja. Poza tym może dochodzić do zaburzeń mimiki i zbyt duża ilość kwasu hialuronowego postarza. Dochodzą tutaj procesy włóknienia, mogą pojawić się problemy o charakterze biofilmów, wszystko to wywołuje stan zapalny i dochodzi do przyspieszenia procesów starzenia. Należy na to bardzo uważać, ponieważ takie dokładanie cały czas preparatu, taki layering, dokładanie kolejnych warstw kwasu hialuronowego może właśnie doprowadzić do przyspieszenia procesów starzeniowych.
I badania wykazują, już badania USG czy rezonansu magnetycznego, że kwas hialuronowy wcale nie utrzymuje się w tkankach rok, półtorej roku, tak jak to zawsze myślano, tylko on utrzymuje się 2 lata, 5 lat, kilka lat i dłużej. Należy tutaj podkreślić, że dobrze wykonany zabieg, dobrze wykonana seria zabiegowa, dobrze dobrany plan leczenia daje takie efekty, gdzie tak naprawdę ciężko określić, co dokładnie zostało wykonane. Po prostu ta twarz wygląda lepiej i pamiętaj, nie ilość, tylko precyzja. Na ten temat również <laughs> myślę, że nagram kolejny film, gdzie sobie to wszystko dokładniej omówimy. Również takie powikłania, jak tutaj przed chwilą widziałeś, Overfilled Face Syndrome, czyli taki syndrom przepełnionej twarzy. To wszystko sobie jeszcze przedstawimy, bo można by o tym mówić i mówić. Błąd numer 3. Źle dobrany zabieg. Zdarzają się pacjenci, którzy przychodzą do gabinetu medycyny estetycznej jak do restauracji i mówią: poproszę bruzdy, poproszę usta, poproszę mezoterapię, bo koleżanka miała i u niej to fajnie się sprawdziło, poproszę mezoterapię, bo mam zmarszczki. Moi drodzy, to nie jest restauracja, gdzie się zamawia hamburgera z frytkami. Tutaj należy wszystko dokładnie ocenić, czy taki zabieg, który ty masz w głowie, że warto by go niby wykonać, u ciebie cokolwiek da, wniesie, bo być może zdarzy się tak, że on nie da oczekiwanego efektu, bądź pojawią się powikłania, a ty po prostu wydasz swoje pieniądze i będzie to bez sensu. A więc zdarza się nierzadko tak, że masz wykonywany jakiś zabieg, gdzie tak naprawdę, aby poprawić twoją urodę, należałoby wykonać coś innego. Przykłady takich zabiegów to na przykład podawanie kwasu hialuronowego na zmarszczki mimiczne, podawanie botoksu w sytuacji, kiedy mamy wiotką skórę, na przykład botoksu na platyzmę, aby uzyskać efekt liftingu. To często nie zadziała. Kiedy mamy zapadnięte policzki, proponowane są czasami nici, gdzie tak naprawdę należałoby uzupełnić objętość tych policzków, a nici najlepiej w ogóle nie robić. Kiedy mamy zmarszczki wokół ust, proponowane jest modelowanie ust, gdzie tak naprawdę należałoby się skupić na tej skórze wokół ust, a być może zrobić inny zabieg, ponieważ te zmarszczki mogą mieć charakter nadaktywności mięśniowej. Należy pamiętać, że różne zabiegi działają na różne warstwy tkankowe i należy określić, patrząc na Twoją twarz, w obrębie której warstwy leży dany problem i skupić się na tej warstwie, a najlepiej tą młodość przywracać bądź utrzymywać w sposób właśnie taki wielowarstwowy na różnych poziomach, ponieważ tak przebiegają procesy starzeniowe. Nie można dopuścić do takiej sytuacji, gdzie zabieg został dobrze wykonany, ale Źle dobrany, ponieważ jedyne, co możemy tutaj uzyskać, to po prostu brak efektu. Błąd numer 4. Zabiegi wykonywane przez osoby bez kwalifikacji i jest to błąd z gwiazdką, ponieważ jest on bardzo ważny, gdyż chodzi przede wszystkim tutaj o Twoje bezpieczeństwo. Kto w ogóle może wykonywać zabiegi medycyny estetycznej? Reguluje nam to przede wszystkim ustawa MDR oraz doprecyzowuje nam to wszystko komunikat prezesa Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, który to pojawił się całkiem niedawno, bo we wrześniu 2025 roku. O co tutaj tak naprawdę chodzi? Mówiąc w sposób najbardziej obrazowy. Ustawa MDR wprowadza nam pojęcie wyrobu medycznego. Może w zasadzie nie tyle co wprowadza, co jak gdyby redefiniuje, być może i rozszerza pojęcie wyrobu medycznego. Wyrób medyczny to są właśnie te rzeczy, z których my na co dzień korzystamy w naszym gabinecie. Są to wypełniacze, stymulatory tkankowe, takie jak na przykład polinukleotydy, preparatu kwasu hialuronowego oraz wiele różnego rodzaju sprzętu, jak na przykład takie urządzenia jak lasery frakcyjne. To są po prostu wyroby medyczne, nie kosmetyczne. A więc stosowanie wyrobów medycznych to jest procedura medyczna, nie kosmetyczna. I w świetle ustawy osoby mogą wykonywać tego typu zabiegi, jeśli mają wykształcenie medyczne. Są określane jako profesjonaliści właśnie w tekście tej ustawy, profesjonaliści, którzy mają wykształcenie medyczne. Osoby, które nie mają tego wykształcenia medycznego, są określane jako laik. Być może nie brzmi to w mojej <laughs> ocenie kulturalnie czy mile, ale tak po prostu jest, więc ja się również tym hasłem będę posługiwać. Laik w świetle ustawy to jest osoba właśnie nieposiadająca wykształcenia medycznego. A więc przykładowo kosmetyczka, linergistka, kosmetolog, fryzjer czy jakakolwiek inna osoba po kursie z zakresu iniekcji. A więc jeśli taka osoba wykonuje te zabiegi, popełnia po prostu czyn nielegalny, ponieważ wykonuje świadczenia zdrowotne bez odpowiednich kwalifikacji, co może skutkować, i tutaj już pozwólcie, że nie będę tej atmosfery jeszcze bardziej podgrzewać. Przede wszystkim jest to film dla pacjentów, więc nie będziemy tutaj mówić, jakie mogą być konsekwencje tego. A co z pielęgniarką? Tutaj również można by troszeczkę powiedzieć na ten temat. W skrócie powiem w ten sposób, że pielęgniarka na zlecenie i pod nadzorem lekarza może takie zabiegi wykonywać. Co może się dziać, jeśli ty wykonujesz u takiej osoby nieuprawnionej zabiegi? Mogą pojawić się liczne zagrożenia. Nie będę teraz tego tutaj mówić, bo tych zagrożeń jest naprawdę sporo i nagram na ten temat również Osobny film. W skrócie, jeśli chodzi o Twoje bezpieczeństwo, na co musisz zwracać uwagę, jeśli wykonujesz właśnie zabiegi z zakresu medycyny estetycznej. Jeśli idziesz do danej osoby, to ta osoba musi mieć prawo wykonywania zawodu, musi być lekarzem lub lekarzem dentystą. Najlepiej, aby te zabiegi były wykonywane w podmiocie leczniczym zarejestrowanym w rejestrze podmiotów wykonujących działalność leczniczą. Weź pod uwagę również rodzaj preparatu, który jest Tobie podawany, czy ten preparat ma odpowiednie certyfikaty potwierdzające, że jest to wyrób medyczny. Musi być również Tobie przedstawiona zgoda zabiegowa, gdzie wszystko o tym preparacie jest napisane. No i po tym, jak wsadziłem kij w mrowisko, przechodzimy sobie do kolejnego błędu, do trochę mniej drażliwych tematów i tym samym błąd numer 5, brak pielęgnacji po zabiegu. Tak naprawdę chodzi mi tu również o przestrzeganie zaleceń pozabiegowych. Bardzo dużo osób myśli po tym, jak już wychodzi z gabinetu, no dobra, no to już po wszystkim, zabieg wykonany i można już robić, co tylko się chce. Skóra po zabiegu to tak naprawdę jest troszeczkę jak otwarta rana. Czasami należy o nią dbać, skóra potrzebuje ochrony i czasu, aby się zregenerować. Część osób niestety bagatelizuje zalecenia pozabiegowe, co czasami niestety może skończyć się pewnymi powikłaniami. Social media promują efekt od razu, że widzimy rolkę, tutaj jest zabieg i od razu po tym zabiegu wygląda się świetnie i tyle. Nie zawsze tak jest. Czasami właśnie potrzeba czasu, aby się zregenerować, potrzebny jest okres rekonwalescencji, aby to wszystko się ułożyło i wygoiło. Tutaj mamy taką tabelkę, możesz sobie zrobić print screen, nie będę wszystkiego tutaj omawiać, czy na chwilę zatrzymać filmik i sobie to przejrzeć, jakie mogą być przykładowe zaniedbania i jakie konsekwencje tego zaniedbania mogą się pojawić. Natomiast, żeby było trochę ciekawiej, podam Ci takie trzy ciekawostki, jeśli chodzi o zalecenia pozabiegowe. Ciekawostka numer 1, SPF i przebarwienia. Jeśli masz zabieg z zakresu na przykład zabiegu laserowego bądź radiofrekwencji, oczywiście dobrze wiesz, że należy stosować filtry SPF 50 obligatoryjnie, musowo przez co najmniej 3 miesiące i nie jest to fanaberia, ponieważ tak naprawdę procesy hiperpigmentacji mogą rozpocząć się w Twojej skórze po takim zabiegu już po 10 minutach narażenia na promieniowanie słoneczne, więc to rzeczywiście ten filtr ma znaczenie. Może ten temat filtrów się już trochę przejadł, bo wszyscy o tym mówią i w okresie letnim jest zasyp rolek mówiących o tym, jak ważny jest filtr SPF 50, ale w rzeczywistości on naprawdę jest ważny, szczególnie po takich zabiegach jak laser frakcyjny CO2. Ciekawostka numer 2, regeneracja, produkcja kolagenu po takich zabiegach jak na przykład stymulator tkankowy. Te procesy produkcji kolagenu, one zaczynają pojawiać się po około 3 tygodniach i trwają kilka miesięcy, czasami trwają i pół roku. Kolagen to jest białko i należy dostarczać substraty do produkcji tego białka. A więc dbaj o dietę bogatą właśnie w białko oraz w witaminę C, ponieważ witamina C również odgrywa znaczenie w produkcji kolagenu. Jest to po prostu kofaktor enzymów, które biorą udział w tym procesie. Dbaj o odpowiednie nawodnienie, aby organizm miał właściwe, dobre środowisko właśnie do regeneracji, do produkcji kolagenu, a więc ma to rzeczywiście znaczenie. Musisz po prostu wrzucać cegły, aby twój organizm mógł budować ten nowy kolagen. Ciekawostka numer 3, toksyna botulinowa i wpływ ciepła właśnie na tą toksynę. Po zabiegu przez 48 godzin unikaj ciepła, sauny, solarium, przebywania na intensywnym słońcu, ponieważ może to skrócić czas utrzymywania się efektów po toksynie botulinowej, ponieważ narażenie na ciepło powoduje, że przyspieszony jest metabolizm, wzrasta przepływ krwi, co może powodować właśnie przyspieszony rozkład toksyny botulinowej, słabsze i krótsze efekty właśnie po tym zabiegu. I tym samym przechodzimy do błędu numer 6, brak regularności. Już mówiłem o tym przy okazji omawiania planu leczenia. Z medycyną estetyczną jest tak troszeczkę jak z treningami. Lepiej regularnie, takie krótkie, delikatne, umiarkowane treningi, niż raz na jakiś czas taki porządny trening. Regularność ma tutaj bardzo duże znaczenie. Po prostu zabiegi należy powtarzać, aby ten efekt utrzymać. I często, często posługujemy się na przykład na początku serią około 3-4 zabiegów wykonywanych w odstępie około miesiąca, a potem wykonujemy tylko zabiegi podtrzymujące. Raz, dwa razy do roku. Jest to wtedy faza podtrzymania. Na początku mamy fazę jak gdyby stymulacji, budowania, a potem mamy fazę podtrzymania. Natomiast należy pamiętać o tej regularności, ponieważ te efekty nie będą takie, jakich byśmy oczekiwali. Przykładowo toksynę botulinową warto robić co 4-6 miesięcy, zabiegi stymulujące z użyciem polinukleotydów. Na początku robimy 3 zabiegi, potem zabieg przypominający co pół roku, zabieg z użyciem kwasu polimlekowego czy hydroksyapatytu wapnia Początkowo również często wykonujemy serię zabiegów, a potem jeden zabieg przypominający co rok, półtorej roku, laser frakcyjny CO2, na początku 2-3 zabiegi, potem też 1-2 zabiegi w roku i do tego bardzo ważna jest pielęgnacja domowa, codzienna pielęgnacja domowa. Właśnie to jest recepta na efekt, nie tylko w medycynie estetycznej, ale również jeśli chodzi o nasze zdrowie ogólnie. Regularność, systematyczność i konsekwencja. Błąd numer 7. Zbyt późne korzystanie z medycyny estetycznej. O co tutaj chodzi? Przecież jeszcze w miarę wyglądasz dobrze. Skóra może już jest trochę wiotka, ale bez przesady. Zmarszczki są, ale nieduże, także po co tutaj cokolwiek robić? Jeszcze nie czas na zabiegi. Moi drodzy, łatwiej jest młodość utrzymać, niż potem do niej wrócić. Tak naprawdę najlepszy moment na rozpoczęcie korzystania z medycyny estetycznej jest wtedy, kiedy te procesy starzeniowe się rozpoczynają w okolicach 30, 35, 40 roku życia. Skóra młodsza ma o wiele wyższy potencjał do regeneracji niż skóra w dojrzałym, starszym wieku. Medycyna estetyczna świetnie sprawdza się jako prewencja i zostało to udokumentowane, udowodnione. I to w sposób istotny przyczynia się do opóźnienia procesów starzeniowych, ponieważ udowodniono, w 24 roku pojawił się artykuł, że regularne stosowanie zabiegów takich jak na przykład toksyna botulinowa, stymulatory tkankowe czy zabiegi laserowe zmniejsza prawdopodobieństwo konieczności wykonania liftingu chirurgicznego w wieku powyżej 50 roku życia o ponad 50%. Lifting chirurgiczny to przecież jest duży, poważny zabieg obarczony ryzykiem pewnych komplikacji. Okres rekonwalescencji również nie jest krótki po takim zabiegu, a my możemy spowodować, że zmniejszymy prawdopodobieństwo, że ten zabieg będzie potrzebny o ponad 50%. Tylko chodzi tutaj właśnie o to, aby zacząć odpowiednio szybciej, aby nie dopuścić do tego, że ta wiotkość będzie bardzo zaawansowana, ponieważ wtedy będzie już ciężko wrócić do tego etapu, kiedy nie było chomików, kiedy ta skóra była napięta. I medycyna estetyczna właśnie pomaga nam w tym, aby nie zestarzeć się zbyt szybko, aby zachować naturalny wygląd na lata, tylko potrzeba jest tutaj właśnie regularności. I tak naprawdę o tych błędach można by mówić i mówić. Mam nadzieję, że te, które wybrałem, chociaż trochę Ci się podobały, chociaż trochę Cię zainteresowały. Jeśli tak było, oczywiście koniecznie łapka w górę. O, tutaj jeśli Macie pytania do tego pana, który tutaj tak się nazywa, to śmiało można napisać maila, na pewno na wszystkie maile on odpowie. W tym miejscu przyjmuję. No i tyle. Subskrybujcie, komentujcie, tak się to mówi, tak? I do usłyszenia w następnym filmie.